Super, Kasiu, cieszę się, że Cię widzę. Już dogadano ostatnie szczegóły organizacyjne, kochana. E, ops, znamy się ponad dziesięć lat chyba, tak mi się wydaje, prawda?
Ponad.
Ponad. E, wylądowałyśmy kiedyś tam ponad dziesięć lat temu obydwie w Monachium, w Bawarii, w Niemczech.
Mhm. Mhm.
Tam się poznałyśmy.
Tak. <laughs>
Z tego, co pamiętam, obydwie wtedy byłyśmy zatrudnione w korpo. Zgadza się? Tak?
Dokładnie.
<laughs> Zgadza się.
Mhm. <laughs> Dokładnie.
I w międzyczasie w ostatnich latach obserwowałam Twoją przemianę, z reguły online, remote, bo nie było okazji się spotkać live.
Mhm.
Między innymi obserwowałam tą przemianę dzięki YouTube'owi
Mhm.
i YouTube'owi częściowo, ale, ale nie, na LinkedIn głównie przecież widziałam różne rzeczy, a dopiero później, prawda, zaczęłaś też udzielać wywiadów czy dzielić się swoją historią.
Też tak, tak, tak.
Kasiu, zacznijmy od początku. Kiedy zauważyłaś, że coś się musi zmienić? Kiedy, jak to, jak to odczuwałaś ten moment, kiedy zaczęło w tobie kiełkować, że nie, ja nie chcę tego, co było. Coś musi się zmienić.
Mm. Um, jeszcze witam wszystkich oglądających. Dziękuję Ci, Aniu. Dziękuję za te pytania i ten pomysł właśnie na tą rozmowę, ponieważ chciałabym nią zainspirować osoby, które stają być może u progu zmiany i te pytania właśnie, które teraz zadałaś, bardzo, bardzo do mnie przemawia, ponieważ um, kiełkowanie u mnie idei było bardzo długo, w sensie parę lat. Ja zawsze generalnie wiedziałam, że chciałabym mieć swój biznes. Nigdy nie wiedziałam jednak, co to wcześniej. Nie wiedziałam, co to miałoby być. I próbowałam wielu rzeczy. Próbowałam nieruchomości, inwestowanie w nieruchomości, e, flipowanie, próbowałam inwestowanie w złoto, próbowałam no naprawdę paru, paru idei i one wszystkie jakby generalnie są okej, tylko to nigdy właśnie nie poruszyło mojego serca. Nigdy nie poruszyło tak głęboko takiej, takiej struny we mnie. Więc ja po prostu sobie tak siedziałam, um, siedziałam sobie właśnie z tym ziarenkiem i z taką potrzebą zmiany, ale z różnych względów bałam się i tak dalej. I po prostu byłam, byłam zatrudniona w tej, w pracach moich, w których byłam. Um, jakby przejawiałam takie objawy przedsiębiorczości i jednak No był właśnie ten, był właśnie ten, był największy był pewnie ten strach, jakby co ja miałabym tak naprawdę robić. No i e, moja historia jest taka, że życie nam często bardzo pokazuje, że tak próbujemy szukać na zewnątrz i tak, tak starać się znaleźć te odpowiedzi, a, a bardzo często one same do nas przychodzą, kiedy, kiedy, kiedy coś w nas dojrzeje, kiedy jesteśmy gotowi też na to. Um, no i tak było w moim przypadku. Akurat y, nie polecam mojej drogi, <laughs> ze względu na to, <laughs> tak. Um, nie polecam, ponieważ ja, ja, ja po prostu szłam po równi pochyłej w dół. Nie zdając sobie z tego oczywiście wtedy sprawy, próbowałam po prostu łapać się różnych rzeczy. Byłam, byłam jeszcze byłam zatrudniona i, i próbowałam się łapać różnych rzeczy, próbowałam po prostu te wewnętrzne moje napięcia, um, taką, taką też um, niezgodę, próbowałam po prostu sposobami, które wiedziałam wtedy, próbowałam to uspokoić. A co się okazało, to było to, że ja po prostu coraz bardziej, ja tak wewnętrznie, tak swoim, swoim takim korze, takim, takim po prostu wnętrzu, gdzie człowiek się czuje taki spójny ze sobą, i ja coraz bardziej od tego odchodziłam. Eee, I znowu nie zdając sobie z tego sprawy. Daleko, daleko odchodziłam do siebie, słuchając um, świata, słuchając ludzi, słuchając idei, pomysłów i tak dalej. Także byłam bardzo skierowana na zewnątrz, próbując znaleźć to, co jest moje. No i właśnie tak jak mówię, próbowałam wielu rzeczy. One były, teraz oczywiście też to wiem, one wszystkie były potrzebne, spróbować to, co nie było moje, aby dojść do tego, co jest moje. Więc jakby kończąc ten wątek twojego pytania, wiele lat, wiele lat we mnie było coś, ja nie znając siebie i słuchając bardzo otoczenia, próbowałam, próbowałam, no próbowałam się dostosować, a, a, a co było teraz najważniejsze jest to, aby wsłuchać się w siebie i zapytać siebie, czego my tak naprawdę chcemy, bez tych zewnętrznych głosów, szumów i, i świata zewnętrznego tak naprawdę.
Co trzymało cię przy tym świecie zewnętrznym? Bo to jest bardzo ciekawy wątek, prawda? Często racjonalizujemy to. Dostajemy wręcz komplementy za to, że tak świetnie sobie radzimy w pracy, że mamy coraz lepsze stanowiska, prawda?
Mm. Mhm.
Coraz więcej zarabiamy. Co w twoim przypadku było takim, takim hakiem, który cię trzymało? Być może było kilka takich haków, które cię trzymały w świecie, który tak naprawdę nie, nie służył twojemu wnętrzu, jeśli dobrze cię zrozumiałam, tak?
Tak, tak. I chciałabym to podkreślić, że oczywiście wszyscy jesteśmy różnymi ludźmi I, i mamy różne potrzeby i, i, i to właśnie, co, co okazało się u mnie, mogło, wiesz, dla innej osoby być całkowicie okej. I tak się po prostu też jest. W moim przypadku jednak, co było takim hakiem, to było, wiesz co, to było to, że ja, ja od, od początku jakby swojej kariery, e, tak się śmieję, że ja trafiłam do świata I T, a teraz jestem na to przeogromnie wdzięczna, co wszystkie moje doświadczenia, co przeżyłam. Um, jakby wyrobiłam tam sobie miejsce. Um, jednak teraz, znając swoje talenty, znając siebie, no to po prostu ja, to, to było tak jak pod prąd. To było tak jak pod prąd. Nie z prądem idę, jest mi łatwo i luźno, tylko, tylko bijąc się jakby o to, żeby, żeby tam być, no bo, no bo właśnie, no bo no tak jak mówisz, bo, bo awansowałam, bo, bo, bo było dobrze z jednej strony i to też ważne, żeby podkreślić, to nie jest tak, że z reguły, że wszystko jest źle. Nie, jest, jest dobrze i jest gorzej może, ale, mm, ale ta sytuacja, że, że człowiek po prostu wewnętrznie czuje, czuje i to jest bardzo ważne, nie w głowie, tylko, w, tylko w, czuje po prostu w ciele, że zaczyna się robić dysonans i on się robi coraz i coraz i coraz, coraz większy. A co mnie trzymało? No to po prostu to właśnie, że się bałam po, jedne, po, po, po pierwsze zmienić coś. Po drugie, no przecież to tak pięknie wygląda na papierze, ta kariera, ta, ta pozycja. Wydaje mi się, że to są jakby takie największe, mm, największe, tak jak teraz również pracuję z ludźmi, um, co właśnie ludzi trzyma, to jak to wygląda na zewnątrz, a, a, a człowiek jednak czuje się inaczej w środku. I to bym powiedziała, że to jest największy jakby znak, że coś jest nie tak.
Mhm. Jak ten, użyłaś takiego ciekawego słowa dysonans, prawda?
Mhm.
Jak ten dysonans się objawiał u ciebie? Czy to było, czy to był jakiś rodzaj bólu, stresu, nie mogłaś spać? Bo ja jako coach czy job coach też bardzo różne historie życiowe widziałam, słyszałam, i, ale w jakiś sposób my wszyscy jesteś, jesteśmy do siebie podobni, więc chciałabym tutaj też troszeczkę pocieszyć inne osoby może, które znajdują się w takim momencie, że czują już, że coś musi się zmienić, prawda?
Mhm.
Że tak naprawdę ten dysonans czy jakiś dyskomfort jest takim naturalnym momentem, w momencie, kiedy jakaś zmiana już czujemy, że powinna nastąpić w naszym życiu.
Mhm. Mhm.
I ciekawa jestem, jak ten dysonans ty odczuwałaś. Czy to była bezsenność, czy to był stres, czy to był po prostu ból, czy to było wrażenie, że tak trochę okej, sprzedaję się w tym korpo, to nie jestem ja i w tym punkcie już wręcz wkraczamy nad, na taki temat, który też jest bardzo ciekawy, na, na temat identity, prawda, kim ja w ogóle jestem jako człowiek, czy moja praca to jest tylko to, że od, służy temu, żeby tylko zarabiać pieniądze, czy ja mam tam się jeszcze realizować, przy czym w tym punkcie już byśmy tak jakby przesuwali się w stronę na, na przykład takich wschodnich koncepcji jak ikigai, prawda?
Mhm.
W związku z tym bardzo ciekawi mnie, jak ty ten dysonans odczuwałaś, to był ból i walka i łzy, <laughs> czy, czy może w jakiś inny sposób to się objawiało u ciebie?
Tak. Mhm, mhm. E, powiem tak, jakby to się przejawiało w wielu, wielu, wielu miejscach, w sensie, w ciele. To było, i tak jak mówisz, to było i znowu to jest ciekawe, bo ja wtedy nawet nie zdawałam sobie sprawy, bo ja się tak przyzwyczaiłam do takiego napięcia, napięcia w ciele, em, takiego, takiej jakby belki w brzuchu, em, napięcia oczywiście w karku, uwielbiałam masaż, akupunkturę, jakby próbowałam sobie radzić wieloma rzeczami, ale to było takie, takie no stres chroniczny, o tym to teraz też dużo mówię z klientami również, stres chroniczny. Jakby stres generalnie jest dobry, kiedy potrzebujemy stresu czasami chwilowego, aby zareagować. E, problem zaczyna się, kiedy to jest chroniczne i właśnie jak w moim przypadku takie, okej, tak jest, tak, tak po prostu jest, tak, no to jest normalne. Właśnie nie, to nie jest normalne, tylko kiedy się do tego tak przyzwyczaimy, e, no właśnie, zaczyna się robić niebezpieczne, bo wtedy nie zwracamy uwagi już na swoje ciało, a ono do nas mówi. Tak jak mówisz, bezsenność, e, problemy z zasypianiem, albo wstawianie, wstawanie rano, czy budzenie się z, no, generalnie bez energii, niby spałam, ale, ale się nie wyspałam, nie mam energii. To bym powiedziała, że są takie znaki zewnętrzne z naszego ciała. Znaki takie również są, e, emocjonalne. E, najczęściej mm, u mnie tak było i z klientami tak mam, one się objawiają w naszych bliskich relacjach, kiedy wybuchniemy, kiedy ktoś coś powie do nas, a, i to jest jakby to przysłowiowe zapałka na, na grzbiecie wielbłąda, kiedy on już nie może, już się wtedy upada. To nie było tej sytuacji tej, tylko to było nawarstwienie tych wielu innych. Um, więc takie właśnie bli-, relacje, gdzie, gdzie jakby z jednej strony pewnie zdajemy sobie sprawę, że, że możemy pójść o krok za dużo, ale to zaczyna niszczyć oczywiście nasze relacje wtedy. Mm, więc to bym powiedziała chyba z takich głównych, Aniu. Ale ciekawi mnie również, jakie jest twoje doświadczenie, jakbyś mogła do tego dodać, bo pewnie nie wymieniłam wszystkich.
Mhm. Tak, to są bardzo częste, bardzo częste punkty, które się według mojej obserwacji pojawiają w historiach właśnie przemiany też między innymi zawodowej.
Mhm.
Mhm.
Ja nawet ostatnio, ciekawe, że akurat ten punkt jako pierwszy wymieniłaś, ja akurat ostatnio też na, na swój niemiecki kanał YouTube, który prowadzę po niemiecku, wrzuciłam takiego shorta, chyba nawet już jest opublikowane takie dłuższe wideo o, na ten temat, że zmęczenie, czyli ten pierwszy punkt, ten nie mam energii, o którym ty mówiłaś, prawda?
Mhm. Mhm.
Że, że zmęczenie to nie jest słabość, to jest informacja.
Mhm.
I właśnie jakieś tam dwa ostatnio wideo popełniłam właśnie na, na swoim niemieckojęzycznym kanale.
Tak.
I ważne jest to, żeby z tym zmęczeniem, czy chronicznym zmęczeniem, no, z odpowiednią uważnością się obchodzić i przestać siebie samą, czy siebie samego po prostu boksować, krytykować, ciągle więcej wymagać od siebie i tak dalej, bo to jest droga, która po prostu na dłuższy dystans do niczego nie prowadzi, moi drodzy. <laughs> Ja sama pamiętam, bo już mam teraz ponad, aktualnie ponad dwadzieścia pięć lat pracy.
Mhm.
Pamiętam czasy, kiedy właśnie tyle pracowałam i pracowałam w takim środowisku, które tak mnie jakoś eksploatowało emocjonalnie, <laughs> energetycznie, że po prostu wracałam do domu i mój weekend wyglądał tak, że spałam.
Tak.
Spałam, jadłam, oglądałam telewizję. Nawet nie miałam siły, żeby dokądkolwiek pójść, wyjść, coś innego zrobić, mając jakiś wybór, prawda, różnych aktywności czy, czy rzeczy, które, które mo- mogłabym zrobić.
Mhm. Mhm.
Decydowałam się właśnie <laughs> na te trzy opcje, czyli coś w miarę zdrowego jeść, coś obejrzeć, prawda, w internecie czy w telewizji, plus wyspać się.
Mhm.
Także to były takie czasy, na szczęście te czasy już mam za sobą.
Mhm.
Natomiast to, w jaki sposób, na jakim poziomie jest nasza energia życiowa i tutaj nie mam jakichś, używając słowa energii, nie mam na myśli jakichś tematów ezoterycznych, absolutnie nie, po prostu chodzi mi o poziom energii życiowej, prawda, na ile jesteśmy fit.
Mhm. Mhm.
Um, bo niestety współczesny człowiek, przynajmniej w tych krajach, w których ja zazwyczaj jestem, czy po prostu w Europie, zazwyczaj naszą pierwszą reakcją na poczucie zmęczenia jest to, że nie, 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 to ja muszę dalej, prawda, muszę kolejną kawę, muszę coś tam, prawda?
O.
I <laughs> raczej to jest taka, taka naturalna pierwsza reakcja i dopiero później wybudzamy się z tego, kiedy już często no, dotykamy jakiejś tam granicy.
Mhm.
Natomiast co do twojego drugiego punktu, który wymieniałaś, wymieniłaś, to nawarstwianie się różnych
Mhm.
różnych tematów, prawda, czy jest też takie dla nas, też bardzo często ten punkt obserwuję, to jest związane z takim fenomenem, który między innymi też po części z innej perspektywy Gallup Instytut opisał, że w momencie, kiedy coś jest z nami, z naszym typem osobowości niezgodne, <laughs> to oczywiście tym więcej nasz, nas to kosztuje wysiłku, energii i tak dalej.
Mhm. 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 Mhm.
Także to, co ja robię w czasie moich coachingów, czy sesji coachingowych, czy job coachingowych zorientowanych, na, sfokusowanych na życiu zawodowym, to to, że zawsze staram się dopasować to, co robimy, do typu osobowości danej osoby.
Mhm. Mhm.
Wydaje mi się, że trafiam też w, w to, co jest zgodne z tobą, prawda?
Tak, o tak, tak. Ja w ogóle, Aniu, jestem wielką y, zwolenniczką, propagatorką, <clears throat> aby właśnie poznać siebie. Poznać siebie i to, co mówisz, talenty i, i różne nasze właśnie takie odcienie, bo, bo jedna praca jakby taką, którą miałaś, czy ja, jakby dla kogoś może być idealna, no bo ta osoba po prostu jest inaczej um, jakby stworzona, a, a, a my jesteśmy do czegoś innego i a, a nam się wydaje, że po prostu, e, no właśnie, coś powinniśmy, albo też um, z dzieciństwa właśnie się przyzwyczailiśmy, że no powinno być trudno, że jak coś przychodzi łatwo, to jest coś nie tak, musi być trudno. Ja na przykład też mając kontakt z innymi narodowościami, z ekspatami najczęściej, mieszkając w Monachium i w różnych miejscach, e, różni ludzie na, w różnych krajach mają różne podejścia i, i się okazuje, że to, że to właśnie nie, że właśnie czasami to, co jest właśnie naturalne, to z tego możemy jeszcze więcej czerpać. I to jest po prostu...
Dokładnie. Dokładnie. Tak. <laughs> I właśnie, że to jest fajne, to fajne jest to, że każdy z nas jest w jakiś sposób inny.
Mhm.
Oczywiście są jakieś metodologie, systemy, prawda, jakieś typy osobowości i tak dalej, ale ja tylko częściowo bazuję na tym w swojej pracy, bo jednak wolę tą perspektywę, że każdy jest naprawdę indywidualnością i dlatego lubię też indywidualny coaching jeden na jeden, dlatego, bo pozwala on całkowicie mocno, tak kiwasz teraz głową, <laughs> skupić się na potrzebach danej osoby, ale oczywiście też uwzględniając temat, aspekt typu osobowości, prawda? Czyli tutaj już mówię o konkretnych testach, czy rozmowie takiej, która pozwala stwierdzić dane kompetencje, czy to soft skills, tak, tak zwane, czy to hard skills. Więc no. A ile, powiedz mi, trwało, trwał ten proces takiego wewnętrznego dysonansu, tak jak to napisałaś, rozdarcia?
Dokładnie.
Bo ja czasami opisuję, że my czasami w tym rozkroku emocjonalnym, że tak powiem, który jest często bolesnym, bolesną wewnętrzną pozycją,
Mhm.
Ile ludzie czasami, my ludzie czasami bardzo długo potrafimy, czy myślimy, że musimy wytrzymać w tym emocjonalnym dysonansie. Jaka była twoja historia? Czy, czy to trwało długo, czy super szybko zorientowałaś się, że coś się musi zmienić?
Ja się właśnie orientowałam, że coś, że coś dobrze było, żeby się zmieniło, jednak właśnie mm, nie miałam pomysłu, a jakby co dokładnie i, i właśnie próbowałam wielu rzeczy, ale i zgadzam się, Aniu, i to jest też bardzo ważne, bo czym dłużej właśnie stoimy w takim rozkroku, no to energia życiowa też nam w to idzie, bo dużo więcej zajmuje energii po prostu stać w rozkroku, niż stać jakby ugruntowanym na, na dwóch nogach. Więc mm, tak, u mnie to trwało um, trochę dłużej, ale nie wiem, może moja droga była taka specyficzna, tak się ułożyło, wyjechałam za granicę e, na wyjazd e, do Peru, tam poznałam kogoś, kto mi powiedział po prostu coaching. I, i to było też ciekawe i ważne, że, że mi wtedy po prostu samo ciało powiedziało, tak, ojej, ja bym też chciała tego spróbować, chociaż jeszcze nie wiedziałam nawet, co to jest i o co chodzi. Mm. Więc jakby dzięki tej osobie, a, której jestem bardzo wdzięczna za to, e, po prostu poszłam w tą drogę. Więc jakby często jest tak właśnie, że tak zwane synchroniczności się zadziewają, kiedy też jesteśmy też na to gotowi w jakimś sensie.
Mhm. A, a powiedz mi mniej więcej w sensie takim czasowym, jak, jak długo to trwało, ten okres?
Mm. Mhm.
Rok, czy ta, ta, to, to już takie bolesne trwanie w tym dysonansie?
Nie, u mnie więcej.
Dłużej, prawda?
U mnie dłużej, u mnie dłużej.
Dłużej.
Mhm.
Hmm.
Mm. Nie polecam.
Czyli tak, nie, <laughs> dokładnie. I kolejne pytanie, które mnie bardzo interesuje, to jest, czy aspekt tego tematu przemiany, zmiany, decydowania się na zmianę, co cię tak długo w tym dysonansie, czy w tym emocjonalnym rozkroku trzymało?
Mm.
Bo to, co ja obserwuję, już trochę taki spoiler teraz wypowiem, to to, że bardzo często my mamy takie przeświadczenie, że musimy mieć perfekcyjny, idealny, szczegółowy plan związany ze zmianą zawodową czy ze zmianą życiową, po to, żeby w ogóle zacząć coś zmieniać w życiu. Czy u ciebie też tak było? Oczekiwałaś sama od siebie, robiłaś sobie taki, taki um, wewnętrzny, wewnętrzne ciśnienie, że musisz mieć perfekcyjny plan, zanim w ogóle jeszcze cokolwiek zacząć, tak? Tak.
Tak. Tak, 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 tak.
To jest chyba jeden z największych mitów, prawda?
Tak, tak, to prawda, to prawda. To prawda, po prostu. Mhm. Czasem sami, i to nawet nie czasem, ale bardzo często robimy sobie sami presję. Mhm.
I z perspektywy czasu uważasz, że ta presja była potrzebna, czy można było tą presję, z tą presją tak wewnętrznie troszeczkę inaczej porozmawiać, <laughs> inaczej się z nią obejść?
No właśnie, to jest, To jest, to, to jest bardzo ciekawe, prawda, jak to w naszym życiu nie, i nie widzimy jakby i często też połączyć kropki, jak jesteśmy w sytuacji, dopiero jak przez nią przejdziemy. Później możemy popatrzeć, prawda, co było, co było wcześniej i jakbyśmy to teraz pewnie inaczej rozegrali. Dokładnie tak było u mnie. Ja na szczęście i dziękuję sobie, że również w tej przemianie wyciągnęłam rękę i poprosiłam o pomoc wiele osób, od coachów, mentorów, terapeutów, e, które mi pomogły w tym, bo, bo patrząc tak, jest to też bardzo niełatwe robić wszystko jakby samemu, szczególnie właśnie wtedy, kiedy jest się w procesie zmiany, e, która po prostu sama przez się no, nie jest łatwa, bo coś się oczywiście zmienia, e, coś odchodzi, jest również e, prawdopodobnie no, żałoba, że coś będzie inaczej, ale to jest jakby wszystko potrzebne.
Mhm.
Kiedy mamy osobę, która przez to przeszła, jako mentor bądź jako coach, czyli czy jakby w innym wymiarze chodzi mi, jest to, jest to dużo, dużo, dużo łatwiejsze po prostu, więc ja bym to inaczej rozegrała dzisiaj, <clears throat> no ale po prostu tak było, jak było i jestem za to wdzięczna dzisiaj, że tak właśnie, bo tak się miało wydarzyć, żebym miała wszystkie te doświadczenia, ale gdybym miała polecać teraz komuś, to, to na pewno bym powiedziała, że jak zaczynamy czuć, jak zaczynamy, zaczynamy jakby czuć we sobie, że takie, że tak, że chcielibyśmy coś zmienić, proponowałabym, aby, aby wyciągnąć rękę i, i popróbować właśnie pracy z innymi ludźmi, z coachami, mentorami. Mhm.
Dokładnie, ponieważ ja, to jest też taki aspekt, który często obserwuję, że często za długo zostajemy w tej swojej bańce, prawda, w tym przeświadczeniu, że ja sama muszę się, czy ja sam muszę się ze wszystkim uporać, do tego momentu, kiedy już jesteśmy tym stanem wykończeni, po prostu za długo trzymamy to.
Dokładnie.
A, a prawda jest taka, że często można nawet brać udział w jakichś coachingach online, które nie są takie drogie, także nawet ten aspekt finansowy bardzo często nie jest problematyczny. Na przykład w Niemczech jest możliwość uzyskania takiego coachingu, takiego specjalnego bonu czy Gutscheinu na coachingi. Koszty tego Gutscheinu na przykład przejmuje Urząd Pracy niemiecki, więc tak naprawdę jest dużo więcej możliwości niż nam się może wydawać na początku tej przemiany, prawda? I to chyba jest ważny element też, prawda? Że, że, bo często też pojawia nam się w głowach taka myśl, że każda przemiana czy zmiana musi być od razu połączona z jakimiś niesamowicie wielkimi wydatkami, a tak naprawdę ja ze swojej, swojego doświadczenia osoby, która wiele takich przemian przeszła, <laughs> ale też z osoby, która tym się zawodowo zajmuje, no nie mogę tego potwierdzić. Czy ty podobnie to widzisz?
Tak, tak. Ja w ogóle, y, ja również w swojej historii miałam, byłam beneficjentką takiego, tak jak mówisz, Gutscheinu z Urzędem Pracy w Niemczech, e, który również mi wiele pomógł, także absolutnie, totalnie polecam. I um, tak, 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 tak. Często właśnie za długo, za długo, za długo siedzimy w tej sytuacji, kiedy tak, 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 tak.
Za długo czekamy, żeby w ogóle pierwszy krok zrobić, prawda? Myśląc, myśląc tak w sposób taki perfekcjonistyczny może, że od razu na początku musimy mieć super szczegółowy, profesjonalny plan przemiany.
Mm. Tak. Tak, zgadzam się, absolutnie.
Kasiu, kochany, nasz czas dzisiaj dobiega końca.
Mhm.
Już mi się właśnie tutaj włącza przypomnienie, że, że um, y, musimy już tak podsumowywać nasze, nasz pierwszy odcinek.
Mhm. Mhm.
Dzięki za, za Twoją historię, za początek Twojej historii i kolejne odcinki, kochani, nastąpią, także serdecznie zapraszam, ponieważ historia Kasi jest fascynująca i myślę, że bardzo pomocna dla wszystkich, którzy znajdują się właśnie na początku drogi i dla tych, którzy na przykład mają sporo lat pracy w środowisku takim typowo korporacyjnym, prawda?
Ja również.
Które właśnie też dla Ciebie było charakterystyczne.
Tak, tak, tak.
No dziękuję bardzo, na razie.
Ja również dziękuję.